A? Co to jest impro?
Impro Atak to skrzący się humorem szalony spektakl oparty na improwizacji.
Widzowie podsuwający pomysły, w których aktorzy muszą się natychmiast odnaleźć.
Prowadzi to do przezabawnych, groteskowych, a nawet absurdalnych sytuacji.
Sprawia to, że każda odsłona widowiska jest niepowtarzalna i wyjątkowa.
To też kapitalna rozrywka. Świetny refleks, swada, poczucie humoru i inteligencja. Ale bez wulgaryzmów, proszę.
Na osiem spektakli w Teatrze Nowym wszystkie bilety już wyprzedane.
Ale w Teatrze Komedii jeszcze są!
Niemożliwe.